Nazywam się Piotr Podleśny i kandyduję na stanowisko wójta gminy Zielonki w wyborach samorządowych dwa tysiące dwudziestego czwartego. Poznajmy się lepiej. Od czternastu lat mieszkam w gminie Zielonki. Mam wyższe wykształcenie, ukończyłem kierunek elektronika i informatyka na Politechnice Wrocławskiej. Pracowałem na stanowisku menadżera na Polskę w dużej międzynarodowej korporacji, a od dwa tysiące dziesiątego roku jestem założycielem, prezesem w spółce działającej w branży I T. Odbyłem wiele kursów i zdobyłem umiejętności z zakresu zarządzania zarówno zespołem ludzkim, jak i zarządzania projektami. Stanowiska, które zajmowałem, dostarczyły mi niezbędnego doświadczenia i nauczyły mnie skutecznej realizacji celów. Dzięki temu wiem, jak jest ważna efektywność działania, optymalizacja kosztów, sprawne zarządzanie kapitałem ludzkim i dbałość o rozwój osobowy pracowników. Od dwa tysiące osiemnastego roku jestem radnym gminy Zielonki, co pozwoliło mi dokładnie zorientować się, jak głos i potrzeby mieszkańców są realizowane, jak w rzeczywistości zarządzana jest nasza gmina. Ta obserwacja skłoniła mnie do podjęcia decyzji o kandydowaniu na stanowisko wójta. Moje doświadczenie i wiedza oraz naturalną otwartość na dobre i ambitne pomysły, a przy tym szacunek dla każdego, chciałbym wykorzystać, pracując dla Was na stanowisku wójta gminy Zielonki. Śmiało mogę powiedzieć, że jestem przedstawicielem tak zwanego społeczeństwa obywatelskiego, którego ważną cechą jest samoorganizacja oraz wyznaczanie i osiąganie celów ważnych dla szerszej społeczności. Dlatego w czasie prywatnym wspólnie z innymi chętnie organizuję i realizuję liczne akcje społeczne o charakterze wolontariackim. Jestem zaangażowany w działania mające na celu ochronę środowiska i dziedzictwa kulturowego naszej gminy. Byłem współinicjatorem akcji Wroga Droga przeciwko projektowi trasy szybkiego ruchu przez otulinę Ojcowskiego Parku Narodowego, gdzie z sukcesem walczyliśmy o zachowanie najcenniejszych przyrodniczo miejsc w gminie Zielonki. Od lat jestem członkiem Stowarzyszenia Koszkiew i Stowarzyszenia Koalicja dla Gminy Zielonki. Oba te stowarzyszenia działają na terenie naszej gminy i mają na celu integrację mieszkańców, ochronę przyrody, propagowanie kultury i tradycji w gminie. Byłem współorganizatorem takich wydarzeń i akcji społecznych jak Ekodzień Mieszkańca, Bal Niepodległości, Piknik Dworski, Wiosenne Sprzątanie Okolicy czy Zieloniecki Jarmark Bożonarodzeniowy. Z mojej inicjatywy została odnowiona zabytkowa kapliczka w Koszkwi, wymieniono wszystkie okna i ocieplono dach w starej szkole w Koszkwi oraz uznano Dom Wolności za pomnik przyrody.
Dzięki moim staraniom jesteśmy na końcowym etapie projektowania chodników na drogach gminnych w Korzkwi przy ulicy Łąkowej i w Przybysławicach na ulicy Stoczki. Niestrudzenie walczę o poprawę bezpieczeństwa drogowego w naszej gminie. Między innymi o budowę chodnika przy drodze powiatowej w miejscowościach Januszowice, Korzkiew, Grębienice. Doprowadziłem tam do montażu miernika prędkości pojazdów na niebezpiecznym odcinku drogi w Grębienicach. Przed nami jako gminą, zgodnie z nowym prawem z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, stoi obowiązek opracowania nowego planu ogólnego gminy, który zastąpi obowiązujące dokumenty planistyczne. Chciałbym wraz z radnymi z Komitetu Wyborczego Gmina Zielonki OdNowa, aby mieszkańcy tym razem mieli realny wpływ na przyszłość i kierunek rozwoju naszej gminy. Chciałbym na nowo wypracować w naszej gminie zasadę, że to urząd jest dla mieszkańca, nie odwrotnie. Głosując na mnie, macie gwarancję, że będziemy reprezentować wasze interesy. Drodzy mieszkańcy, macie świetne pomysły i najlepiej wiecie, co jest potrzebne w waszej okolicy. Gmina Zielonki do dziś nie uchwaliła tak zwanego budżetu obywatelskiego. Stało się tak dlatego, że obecna władza wychodzi z założenia, że wie lepiej i że to jej się należy wyłącznie prawo do decydowania o sprawach naszej gminy. My uchwalimy budżet obywatelski, tak jak jest to na przykład w gminie Michałowice. Będziemy słuchać mieszkańców i realizować ich oczekiwania. Zmieńmy to już siódmego kwietnia w lokalach wyborczych. Porozmawiajmy o naszej gminie. Sposób zarządzania nią wymaga gruntownej naprawy. Musimy to zrobić od nowa. Dlaczego? Dlatego, że obecny styl kierowania gminą to typowy autorytarny system ręcznego zarządzania. To system zły, gdzie jedna osoba decyduje o każdej czynności, uzurpując sobie, że we wszystkich dziedzinach jest ekspertem. Przy takim sposobie zarządzania brak jest właściwego delegowania zadań, a osoby, które je wykonują, nie czują się za nie odpowiedzialne. Jest to niezwykle czasochłonne, nieefektywne i jakościowo i kosztowo. Stąd tak wiele ważnych spraw wciąż nie jest rozwiązanych w gminie. Stąd wiele kosztownych inwestycji jest realizowane z opóźnieniem i w kiepskiej jakości. Przyjęło się mówić, że gmina Zielonki to gmina straconych szans. Betonoza w Zielonkach, bardzo gęsta zabudowa, wąskie, zakorkowane drogi dojazdowe, brak chodników. Czy chcemy powielać nieprzemyślane decyzje obecnego wójta w zakresie planowania przestrzennego? Gmina Zielonki zasługuje na więcej niż bycie sypialnią Krakowa.
Planując nasze inwestycje, będziemy pamiętać o Was, o mieszkańcach. Drogi będą przejezdne, bezpieczne, z rozbudowaną siecią chodników. Nie zapomnimy też o miejscach do rekreacji i wypoczynku oraz wybiegach dla psów. Kolejnym przykładem straconej szansy była inwestycja w trzy przyszkolne baseniki zamiast jednego porządnego basenu dla wszystkich. Nadal, aby popływać, musimy jechać do Krakowa czy Zabierzowa. Czasu nie cofniemy, ale przyszłością są inwestycje w nowoczesną i wielofunkcyjną infrastrukturę sportową, z której będą mogli korzystać zarówno najmłodsi, jak i dorośli mieszkańcy gminy Zielonki. Forty w Pękowicach, Zielonkach i w Węgrzcach, których gmina była właścicielem, to już nie tylko stracona szansa, ale także bezpośredni cios w mieszkańców, którzy utracili wspaniały teren pod względem inwestycji, jak i odpoczynku. Przykładowo gmina Wielka Wieś co roku otrzymuje potężny zastrzyk finansowy z podatków od kompleksu Futura Park. Mogliśmy rozwiązać to podobnie. Co więcej, w budynku obok fortu w Węgrzcach, który straszy po latach jako pustostan, mogliśmy po remoncie mieć dzisiaj szkołę podstawową, która odciążyłaby totalnie przepełnioną szkołę w Bibicach. Serdecznie zapraszam Was do udziału w wyborach samorządowych siódmego kwietnia. To Wy zdecydujecie, jaką wybieracie przyszłość i wizję rozwoju naszej gminy Zielonki. Jeżeli chcecie zmian, to przyjdźcie do urn i oddajcie swój głos na mnie i na kandydatów do Rady z Komitetu Wyborczego Wyborców Gmina Zielonki OdNowa. Zapewniam Was, że będzie to głos oddany na ludzi otwartych, kierujących się empatią i szacunkiem wobec innych. Będzie to głos oddany na ekspertów z różnych dziedzin, z różnych profesji, które są istotne w kontekście zarządzania gminą. Zachęcam Was do zapoznania się z naszym programem wyborczym dostępnym w całości na stronie internetowej piotr podleśny kropka p l. Tam możesz też zadać dowolne, merytoryczne pytanie dotyczące spraw naszej gminy. Zachęcam Was do udziału w dyskusji i do szerokiej aktywności, ponieważ to, jak będzie wyglądała nasza i Twoja gmina, zależy od nas i od Ciebie. Obserwuj nas. K W W Gmina Zielonki OdNowa.